Dzień dobry, Jarosław Madej, pełnomocnik inicjatora referendum. No, dzisiaj mieliśmy zorganizować tutaj w tym miejscu Heppening pod hasłem Słupsk śmietnikiem stoi. Niestety aura nam dzisiaj pokrzyżowała plany i musieliśmy ją odwołać.
A o co chodziło w tej akcji? Co chcieliście zademonstrować?
Chcieliśmy, to miał być taki prześmiewczy Heppening w stylu modnych dosyć flashmobów, aby pokazać, że rzeczywiście jesteśmy w stanie zapełnić te ławki, że ilość śmietników, która tutaj jest postawiona, jest potrzebna i zapełnić te śmietniki śmieciami. No niestety okazało się,
Bylibyście w stanie?
no to by okazało się, tak? No dzisiaj przy tej pogodzie byliśmy na pewno nie, chociaż no nie byliśmy pewni tak, czy uda nam się zapełnić, ponieważ licząc ilość ławek, podobno tak około 130 razy kilka osób na ławce, to trzeba by było 600 osób. Na tyle nie liczyliśmy, ale jakbyśmy przynajmniej jakiś kwartał zajęli, to już by było to ten głos odebrany.
Jednym słowem, pogoda pokrzyżowała.
Pogoda. Popatrzymy teraz bardziej uważnie na prognozy i wrócimy do tego pomysłu w momencie, kiedy pogoda nam się poprawi.
Ja wie pan, przyszedłem bez kamery,
Mhm.
ale wie pan co, mało mi szlag nie trafił. Ile pan mieszka w Słupsku?
Ja mieszkam 20, 30 parę lat, 37 chyba.
Proszę pana, widział pan poprzednie ławki? Te szczebelki na podmurówkach?
Gdzie? No takie na
I pełno brudu, prezerwatywy, śmieci różne i tak dalej. Pana to nie raziło, że nie ma kosy?
Raziło mnie. Ale pytanie, czy taka ilość jest potrzebna?
Proszę pana, niech pan ustali, jaka ilość jest czegokolwiek potrzebna. Niech pan ustali.
Ale czy panu się podoba taka ilość śmietników?
Proszę pana, jak ma być to promenada, mają ludzie chodzić po tym i sobie usiąść, zapalić papierosa, gdzieś tego peta muszą rzucić, nie? Przedtem pełno petów było wokół. Tego pana nie raziło. Nie robił pan happeningu. Ja jestem starym słupszczanin od 46 roku, proszę pana. I mieszkam tutaj na Wojska Polskiego.
No ja trochę krócej, ale
Niechby pan zobaczył, zwłaszcza tam, gdzie jakiś, wie pan, barek czy coś był, pełno jedzenia, prezerwatyw zużytych, wszystkiego między szczebelkami. I chce pan wrócić do tego.
bardzo dobrze pan mówi. Nie.
Tutaj jak coś to upadnie.